Jesteśmy na autostradzie 401 znowu. Oczywiście ruch jest makabryczny w tej chwili, bo pada deszcz, jest czwartek rano, więc oczywiście cały świat się zjechał tutaj. Chciałem wspomnieć o ciekawej takiej rzeczy, jeżeli chodzi o transport drogowy, o ciężarówki. Tutaj tabor jest dużo większy i cięższy, średnio powiedzmy. Tutaj mamy po lewej ciężarówkę, która ma 9 osi na przykład. Ja wiem, że są takie też w Europie, ale tutaj po prostu wszystko jest większe, cięższe. Tutaj ograniczona jest długość naczepy, a nie jest ograniczony, w zasadzie z praktycznego punktu widzenia długość całkowita pojazdu nie jest ograniczona, bo akurat w tym przedziale długości to nie ma znaczenia ta długość maksymalna, więc w rezultacie naczepy są ograniczone długością, a ciągniki siodłowe nie. Praktycznie tak wyszło i dlatego tutaj w zasadzie nie ma ciągników siodłowych z silnikiem pod kabiną, tylko same są takie normalne z takim nosem. Długie są strasznie te ciągniki siodłowe. Także jest ta różnica. Poza tym tabor jest, jak ja wspomniałem, cięższy o wiele, te maksymalne wagi są wyższe też. Ciekawą sprawą jest też, że tutaj nie ma specjalnego ograniczenia prędkości dla samochodów ciężarowych. No są tam momentami w niektórych przypadkach i w niektórych miejscach w Kanadzie, ale generalnie rzecz biorąc nie ma ograniczeń. Nie to, że nie ma ograniczeń, tylko są takie same jak dla samochodów. Więc to jakiś taki sprawia, co prawda z praktycznego punktu widzenia to i tak samochody jadą szybciej, bo ciężarówki są limitowane do 110 km na godzinę, mają ograniczniki, samochody nie mają, więc samochody zawsze jednak jeżdżą mimo wszystko troszeczkę szybciej niż ciężarówki, ale ciekawostką jest to, że nie ma, tak jak prawie wszędzie w Europie, ograniczenia, specjalnego ograniczenia dla prędkości dla ciężarówek.